Otworzyłem biznes taksówkarski, od walenia konia bolą mnie nadgarstki. W blasku księżyca po mieście jechałem, pijanych chłopów do seksu szukałem. Nagle do taksówki dwóch mężczyzn wskakuje w garniturach bez spodni, z nagim chujem, z pistoletu celują i każą uciekać, bo homofoby chcą mi jądra posiekać. Uciekałem taksówką, kiedy do nas strzelali. Nie mogłem się skupić, bo mnie w kurwę podniecali. Na szczęście udało mi się uciec, chyba ukazali mi współczucie. Pasażerowie pytają się mnie, jak mogą się odpłacić. Było to fake taxi, więc mogą w naturze zapłacić. Na tylnym siedzeniu mnie wyruchali, swój numer telefonu na dupie mi napisali. Po mieście taksówką jeździłem, porywałem mężczyzn i gwałciłem. Bardzo mnie przestępcy podniecają, kocham, gdy sutami wykręcają. Na następny dzień zadzwoniłem, o kolejny seks ich prosiłem. Powiedzieli, że są mafiozami, szukają kogoś, kto dobrze się bawi kutasami. Tego całe życie potrzebowałem, sens życia chyba poznałem. Mafii byłem dziwką na zawołanie, każdy mafiozo miał u mnie za darmo ruchanie.